dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Barbara tutaj zajęta.
Już kończę.
A dzisiaj doszliśmy do wniosku, że trzeba naprawdę zacząć planować, bo bez planowania to w tym roku sporo nam uciekło i, i się rozjechało.
Tak.
No i właśnie zaplanowaliśmy wylot do Portugalii kwietniowy. W zasadzie go sobie już opłaciliśmy, tak.
<laughs> Kupiliśmy bilet. A przekonało nas to, że w zeszłym roku zapłaciliśmy dużo więcej za loty do Portugalii, bo kupowaliśmy bliżej terminu chyba po prostu.
Mhm.
No a teraz akurat trafiliśmy jakieś rozsądne pieniądze.
Teraz kupiliśmy taniej. No i poza tym już tą Portugalię jakoś tam poznaliśmy, bardzo nam się podoba. Lądujemy w Faro. Wiemy, gdzie chcemy pojechać, co zobaczyć.
Znaczy, nie, jeszcze nie poznaliśmy, dużo do zobaczenia, ale już tak przynajmniej będziemy wiedzieli, będzie nam lżej, które znamy, no.
No tak, tak, ale, ale raczej będziemy się poruszali tutaj w tych okolicach, prawda?
Których byliśmy, może tak.
Tak. Bo jak lądujemy w Faro, no to wiadomo, jakieś tam Albufeiry, Lagosze i,
O, aż mi się miło zrobiło normalnie.
i inne Prosecco z, z ostrygami. No to tak.
Także tak.
A ze spraw bardziej przyziemnych to...
Um, ale to jeszcze nie koniec wyjazdów, bo będzie ich więcej, ale to już będziemy mówić.
<laughs> No. A właśnie, właśnie, bo to będzie... <clears throat> Bo Portugalia miała być na urodziny, ale na urodziny Barbary będzie coś innego, bardziej egzotycznego. Na pewno cieplejszego w tym terminie.
No wszystko na to wskazuje.
Tak, ale tutaj jeszcze nie kupiliśmy biletów, więc się pochwalimy, jak jeszcze kupimy, bo jak wiecie, u nas
Tak. Plany mogą się zmienić bardzo, bardzo gwałtownie.
plany się zmieniają i mogą się zmienić z min- minutę przed wyjazdem nawet. <clears throat> Co się zdarzało.
A moje urodziny, dla tych, co nie wiedzą, są w marcu, także i w tym właśnie terminie planujemy wyjazd.
Tak.
Yy, więc no w zasadzie można byłoby już te bilety kupić, ale jeszcze mam takie małe wątpliwości, czy na pewno ten kierunek. Um, zobaczymy, no.
A jaki jeszcze? Oprócz Dubaju. <laughs>
Wiecie, mnie interesowało to, żeby to było ciepłe miejsce. A w marcu, żeby to nie była jakaś daleka egzotyka i, i Azja, i jakieś takie naprawdę egzotyczne kierunki, tylko żeby to było coś w miarę blisko jeszcze.
Mhm.
No to, no to nie mamy dużego wyboru. Yy, dlaczego tak ma być blisko? No bo nie chcemy znikać stąd na bardzo długo, a lecieć gdzieś daleko, bardzo daleko przesiadkami na tydzień, to to mi się nie chce.
Z przesiadkami to, to my, <clears throat> to nie dla nas. <clears throat> Absolutnie.
A nie chcemy zostawiać dzieciaków na tak długo, więc... Ym... No, więc to, to wchodzi w grę jakiś taki wyjazd typu pięć sześć dni, tak?
Mhm.
Max. No więc tutaj te, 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 te okolice właśnie, no bliższe nasze, <laughs> są brane pod uwagę.
Tak.
No i rzeczywiście Emiraty są chyba najcieplejszym, mi się wydaje, kierunkiem w tym czasie.
E, no, aż mnie zawsze ciekawiło tam jakoś tak mnie fascynuje mnie to bogactwo tamtejsze i taki, taki przepych.
Mhm. No, trzeba zobaczyć.
No to tak sobie wymyśliłam, że może to. Um, bilety są naprawdę, no, czy w sumie akurat sprawdzałam, nie tylko w tanich liniach, sprawdzałam też w innych, ale no są naprawdę nie takie drogie, jakby się mogło wydawać, więc w ogóle nie są drogie, no. To trzeba <laughs> powiedzieć sobie wprost. E, e, no i ten kierunek taki się wydaje, no
Tak. Na ten czas w roku myślę, że będzie egzotyka pełna, będzie superowa.
okej. Chociaż oczywiście, no ja wiem, że na przykład dla ciebie to nie jest jakiś super, e, super kierunek, dlatego jeszcze się zastanawiam. Jeszcze mi wchodzi, wchodzi po głowie jeszcze co innego.
A nie, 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 nie. Dla mnie to jest super kierunek i zwłaszcza, że dla ciebie jest super, to dla mnie też jest super.
Znaczy super, nie wiem, czy jest super, po prostu mnie ciekawi to ten, ten kierunek, a nie, nie wiem wcale, czy jest super, no po prostu jestem zaciekawiona.
Mhm.
Um, no już nie wiadomo, czy, czy, znaczy wiadomo, nie, dobra, już nie będę rozwijać, czy, czy w jakim, czy pojedziemy sami, czy, czy pojedziemy w jakimś tam gronie szerszym.
Mhm.
W każdym razie, no jest to jakiś taki temat do dyskusji między nami wszystkimi też, nie? Ostatnio.
Tak.
Um, ale w sumie jak już będą jakieś szczegóły i jakieś decyzje, to, to wam powiemy.
Tak.
A w sumie myślę, że należałoby tę decyzję podjąć i, i prze, przekuć to w ogóle w jakieś, um, w jakieś <laughs> zakupy, tak?
Zakup.
Dlatego, że dopóki, a już to prawda nieraz się przekonałeś, przekonaliśmy, dopóki, jak już mamy bilety, jak już jest jakaś decyzja podjęta właśnie w takiej formie, że za tym poszły wydane pieniądze, to <laughs> znacząco zwiększa szanse.
To już wiadomo, że... Znaczy to znacząco zwiększa szanse, że polecimy.
Mało, mało też tego, to mm, już wokół takiego zakupu już się tworzy jakiś, jakiś plan, już się coś tam sprawdza, już się coś orientuje i tak dalej. Kiedy zdarzało się tak, że nie robiliśmy takiego planu wcześniej, to to wszystko na wariata jak wychodziło, to różnie wychodziło i
Tu nam się odechciewało, tu nam tu z czegoś tam odpuszczaliśmy, wtedy już się nie chciało tego dnia wyjeżdżać, co mieliśmy wyjeżdżać i tak dalej.
no... Także, także planujemy i w ogóle tak jakoś właśnie chciałabym, żebyśmy mieli ten, powiedzmy, początek przyszłego roku jakoś tak w miarę zaplanowany i nie żebyśmy nie skończyli tam na tych dwóch wyjazdach, tylko żeby, żeby coś tam było więcej tego, nie?
Tak. No właśnie, bo...
Ale właśnie, żebyśmy skończyli trochę wcześniej przed wakacjami, bo my w zeszłym roku poszaleliśmy przed wakacjami z, z wyjazdami, później się to wyciszyło, a teraz w tym roku obiecaliśmy, że dzieciakom, nie?
Mhm. Że polecimy na jakieś all inclusive, tak?
Że gdzieś polecimy, więc i w tym roku też jest lepszy czas, bo nie ma już, w zeszłym roku mieliśmy inne obowiązki, które nam z tym kolidowały.
Bo im, im to najbardziej pasuje.
No ogólnie sytuacja jest, widzicie, dużo różnych zmiennych się bierze pod uwagę.
Tak. Dynamiczna. <clears throat>
<laughs> Więc w takie wyjazdy nasze we dwoje to myślę, że musimy je zrobić tak właśnie do kwietnia, a potem, a potem pomyśleć o wyjazdach takich wspólnych naszych rodzinnych z dziećmi.
Tak.
Także na tamto to przyjdzie jeszcze czas, a, a póki co powinniśmy sobie zaplanować takie wyjazdy Mm, dla nas bardziej, nie?
Tak, a póki co to ja sobie zaplanowałem otworzenie garażu, przyniesienie drabiny i zniesienie wszystkich opon na dół.
Mhm.
Na razie przynajmniej daruję sobie busa, bo ten bus w ogóle nie jeździ. To niech sobie stoi na letnich.
Mhm. No, zdecydowanie.
<clears throat> Więc akcja opony start. Idę to zrobić.
Właściwie to się zastanawiałam przez chwilę, czy to jest sens w miniaku zmieniać te opony, bo jeżeli pogoda ma być cały czas taka, to
No.
no.
<clears throat>
A prognozy?
No, no mów dalej, mów dalej, podoba mi się. <laughs>
No prognozy, nie wiem, czy widziałeś, no w ogóle nie ma mowy o żadnym mrozie, śniegu i tak dalej, nie?
Aha.
No. Także no jeden samochód dobrze by było, jakby był na zimowych, tak po prostu, że w razie czego byśmy chcieli gdzieś jechać i byłaby inna pogoda czy coś, to żeby była opcja.
Mhm.
Ale, ale czy to jest sens zmieniać we wszystkich teraz samochodach te opony?
Weź tam sobie, bo ci opiera się o ten kabel.
No nie wiem, wątpię, czy jest sens. Przemyśl to jeszcze.
No ostatnio po śniegu jechałaś i było dobrze, tak?
No co to był za śnieg? No jeżeli taki ma być śnieg, wiesz, dalej, to to jest...
No wiem. Nie, nie, to, to takiego nie będzie. Tylko jak kiedyś z tobą jechaliśmy od rodziców twoich, jak widziałem, co ty robisz.
No bo ty, nie, bo ty lęki miałeś jakieś, coś było.
Nie, ty, ty w ogóle bez wyobraźni.
Trochę się zapomniałam rzeczywiście. No ale jechałam...
Waliłaś jak porąbana.
sześćdziesiąt na, na godzinę jechałam i prze, przerażony byłeś jak...
No, ale przecież tam mogło być ślisko tak, żebyś nic nie zrobiła i byś się rozbiła.
No dobrze, to była ta sytuacja, zagadaliśmy się i zamyśliłam się.
No, <clears throat> oby to był tak.
Normalnie. <laughs>
No, także tego.
Dobrze. To w każdym razie to, to może właśnie przemyśl.
Ja zaraz spojrzę rzeczywiście w te, w te prognozy.
No to jeden samochód zmień po prostu. I jak...
No ale to i tak, wiesz, jak już zacznę tą akcję, to już będę miał drabinę, do, to już muszę znieść wszystkie komplety, nie? Nie będę tego na dwa razy.
Najgorsze jest to, że to się nazmieniamy tych opon, a za chwilę znowu będziemy zmieniać w marcu znowu. <laughs> Powiem Ci, że czekam na moment, kiedy one się jakieś wyjeżdżą, te opony kupisz takie jedne całoroczne, będzie święty spokój.
No tak to jest. Całoroczne.
Bo mnie to już nawet denerwuje.
A ja żałuję właśnie wtedy, że nie wziąłem całorocznych.
Trzeba było tak.
I byśmy te letnie mieli po prostu odłożone, a tamte by się zjeździło i, i tyle.
Co, o czym, o czym ty myślałeś, Paweł? Bo ja to wiadomo, że się tym nie zajmuję.
No. No już. Do busa tak samo.
Jeszcze do busa to powiedzmy miałoby to jakieś uzasadnienie, jakieś, no nie wiem, większe.
No bo w założeniu miał jeździć w lato i miał jeździć w, w ciepłe kraje, tak?
Nie, ale w mini
W mini kompletnie, bez sensu.
totalny bez. Totalnie.
<clears throat> No tak. Dobrze. Dobra.
To co, oczywiście będziemy mądrzy teraz będziemy.
Aha, no, trochę nas to będzie kosztowało, <laughs> jakbyśmy mieli kupić teraz kolejny komplet, ale dobra.
No nie teraz, no mówię, że jak już te będą, to, to kiedy to będzie?
Ale to gdzie ty je zjeździsz? Co ty? To ile lat jeszcze musi minąć? Przy takich przebiegach, ja cię proszę, Barbara.
No, dobrze.
<laughs> Za mało opalasz opony, widzisz.
Ja? W miniaku to akurat ja je, <laughs> jak go dorwę, to no.
To za mało, jeszcze, jeszcze za mało.
Dobrze, słuchaj.
No. Kończ to.
No dobrze, kończę. Uszanowanko. Nara, ciao, hej, cześć.
Narka.